Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Pewnie jeżeli mnie widzicie, to spodziewacie się kolejnej motocyklowej nowości. I tak też będzie. Motocykl, który za mną stoi, trafia do naszej oferty, ale to nie jest motocykl, który trafiał się u nas często. To jest akurat zupełnie inny przypadek. To jest mój prywatny motocykl, który razem z chłopakami wedle jakichś tam moich wytycznych składaliśmy przez ostatni rok czasu. Projekt, który jest zrobiony zdecydowanie pode mnie, ale jeżeli jesteś też freakiem motocyklowym, to jestem pewien absolutnie, że Wam bądź Tobie się ten motocykl spodoba. Zrobiony absolutnie od podstaw. Nie jest to motocykl dla tych, którzy chcą mieć maszynę całkowicie pod oryginał, tak jak Bóg stworzył, czy tak jak z fabryki wyjechała. To jest motocykl, który już, zobaczcie, tutaj za mną stoi, który wygląda naprawdę obłędnie i ma całą masę nowych części. Jest złożony naprawdę fajnie po bożemu, bo miał to być motocykl, który będę jeździł prywatnie. Plany się zmieniły, ale naprawdę maszyna, którą zaraz zobaczycie, to jest absolutnie górna półka, jeżeli chodzi o stajnię Yamahy. Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy, zaraz opowiem, o co tutaj w tym wszystkim. Uwaga, bach! No i pewnie na pierwszy strzał, pewnie nawet niewielu z Was będzie wiedziało, co to jest, ale tak jak emblemat pokazuje, Yamaha YZF R6, ale model 2017, czyli ostatni rok produkcji Yamaha R6, która ma homologację na drogi. Tak też było w tym przypadku. To jest motocykl normalnie z homologacją zarejestrowany już w Polsce. Ale to jest motocykl, który co prawda, jeżeli chodzi o papierek, no to ma 5 lat, ale prawie cały ten motocykl jest złożony od podstaw na nowych częściach. Myślę, że drugiej takiej R6 na pewno nie ma, a już na pewno nie tak wyglądającej. Naprawdę, to podejrzewam, że będzie długi filmik, więc jeżeli jesteś zainteresowany akurat konkretnie tym modelem, no to rozsiądź się wygodnie i po prostu słuchaj, bo jest tutaj o czym opowiadać. Nie wiem sam od czego zacząć, no ale Yamaha R6 to jest motocykl, który gdzieś tam zawsze, zawsze mi się marzył, zawsze chciałem mieć jeden z tych modeli u siebie. No jak pojawił się Lift, czyli 2017 rok, gdzie ten motocykl już zrobił się totalnie kosmiczny, gdzie dostał już zupełnie nowy komplet owiewek, zupełnie nowe światła. A jeżeli chodzi o całą technologię, no to jest to tak naprawdę no, bardzo bliźniaczy model do RJ15, czyli swojego poprzednika. Jeżeli chodzi o sam silnik, tutaj prawie że jest dokładnie tak samo skonstruowany, no ale wizualnie to jest absolutna petarda. W standardzie ten motocykl generalnie został, pierwsza jego rejestracja była w Stanach Zjednoczonych, no i tam on był w wersji kolorystycznej takiej srebrno-białej z felgami fluo. Tak naprawdę z oryginału został tutaj tylko zbiornik paliwa w srebrnym kolorze, który znajduje się pod tą karbonową nakładką, a cała reszta tego motocykla jest absolutnie nowa, zmieniona. To był motocykl, który gdzieś tam, wiadomo, uczestniczył w jakimś małym ślizgu, ale założyliśmy go naprawdę totalnie od podstaw, od gołej ramy.
I tutaj zacznie się wymienianie, na kompletnie nowym zawiasie, czyli tutaj mamy dwa golenie, dwie rury, to wszystko nowe. Dwie nowe felgi zamówione z ASO, bo mimo że one są zbliżone do tej RJ15, to są delikatne inne, więc dwie nowe felgi razem z łożyskami zamówione bezpośrednio z ASO. No jak już jesteśmy przy tym, no to dwie nowe tarcze pływające, wycinane w CNC, więc coś, co wygląda naprawdę bajecznie. Żeby to jeździło, no to założony został nowy komplet opon i na tych oponach zrobiliśmy jakieś teraz, ja wiem, może ze 20-30 km, ale to są nówki sztuki Bridgestone Battlaxy S22, więc naprawdę najwyższa półka za sam komplet opon tutaj było grubo ponad 1000 zł. Do tego wleciał chyba najgrubszy zestaw napędu Afama. Już chyba droższe są tylko te czerwone. Tutaj mamy najgrubszy napęd, dwie zębatki i nowy łańcuch, także żeby tutaj ten motocykl jeździł tak jak powinien. Jak już jestem od strony takiej czysto eksploatacyjnej, technicznej, no to oczywiście został wymieniony filtr powietrza na KN-a. No i tak, silnik. Silnik został totalnie także zdjęty, zawieziony do warsztatu na Śląsku, do takiego chłopaka Moto Hans, który zajmuje się tylko i wyłącznie Yamaha R6. Została wykonana pełna rewizja i tak naprawdę silnik także jest złożony na wielu nowych częściach. Mamy fakturę na ponad 8000 na remont tego silnika, żeby to była naprawdę totalna igła. W tym silniku nic nie szeleści, jest tak jak tutaj powinno to być zrobione. Do tego oczywiście zalany olejem Motul 700, więc pod względem samej jazdy, no to to jest absolutnie nówka sztuka, będzie to jeździło absolutnie bezawaryjnie przez długi, długi czas. No a wizualnie, no także petarda jak nie wiem. Został tutaj założony komplet owiewek i to są te owiewki, nie wszystkie, ale niektóre to są owiewki z takim jakby udawanym karbonem, więc to jest tylko imitacja karbonu, ale niektóre elementy, tak jak na przykład zobaczcie, sam zadupek, tutaj cały ten ogon tylny, zobaczcie, to jest prawdziwy karbon, sam ten element kosztował prawie 2000 zł. Nawet nie wiem, czy ponad 2000 zł. Tutaj już tabelka się zakończyła dawno temu. Oczywiście, no co, krótki uchwyt rejestracji, lampa przyciemniana razem z kierunkowskazami zintegrowanymi z lampą. Tutaj mamy oczywiście polską tablicę rejestracyjną, która została tak skustomizowana, zrobiona na ciemno, ale to jest tylko folia, więc w każdej chwili można sobie ją zdrapać. Nakładka na fotel pasażera. Fotel pasażera daję Wam w gratisie, ale nakładka jest także pasująca do całej reszty owiewek. Fotel także customowany, obszyty z taką alkantarą, tu imitacja znowu karbonu, więc coś też personalizowanego. Sety także są Vortexa pod tor, zrobione z regulacją pełną w kolorze czarnym, czyli nie też szpecące srebrne sety, tylko coś już także dołożonego. Układ wydechowy, kompletny układ wydechowy, to jest tak zwany fake akrap, co prawda, ale po wymianie tego wydechu został motocykl zaprowadzony do Speedbike, do Przemka z Warszawy na Połczyńską. Zrobiona została pełna mapa, został wgrany popcorn, więc ten motocykl teraz naprawdę jedzie tak, jak powinien. Tutaj prawie żadnych nie ma różnic między fake akrapem a tym oryginalnym, więc także naprawdę coś fajnego się tutaj, coś fajnego powstało, a w połączeniu z KN-em plus popcornem, no to naprawdę to już się dzieją się tutaj cuda. No nie mówię o takich detalach, oczywiście regulowane klamki i to też nie jakieś Chińczyki, tylko Womet Techa, tutaj takie crashpady na manetki. No pełno karbonu, chociażby tutaj, zobaczcie, o, nakładka na, taka naklejka na wlew paliwa, tutaj na półeczkę on design, więc tutaj też cała masa dodatków, ciemna szyba, lusterka akurat w standardzie są z kierunkowskazami zintegrowanymi, crashpady, czy tutaj na plastikach, czy crashpady dekli bocznych także są zainstalowane. No i to jest motocykl, który, zobaczcie, no robi absolutną furorę. Ten motocykl jak wyjeżdża, no to myślę, że robi większe wrażenie niż Kawasaki H2, bo takich motocykli po prostu nie ma. Dodatkowo tu już mamy te dwa LEDy, które absolutnie nowoczesnością zalatują. No i co? No to jest właśnie taki motocykl, tak jak wam wspomniałem, no zdecydowanie daleko mu od oryginału, ale no jeżeli ktoś lubi się wyróżniać i lubi mieć coś zdecydowanie innego niż wszyscy, no to to jest absolutnie to, czego po prostu szukacie. Naprawdę cała masa tutaj fajnych dodatków, które absolutnie dokładając do nowego motocykla się nie zwracają i tutaj się już robi wielka skarbonka. No ale oczywiście dla kogoś, kto chce się wyróżniać, no to jest absolutna bajka. No a najważniejsze, to jest motocykl już zarejestrowany w kraju, ja go sprzedaję prywatnie na umowę kupna sprzedaży, więc tutaj macie już polskie blachy i tak dalej, nie ma żadnych kosztów tak naprawdę rejestracji, jakiejś tam kombinacji. Mamy polskie blachy, ubezpieczenie, przegląd i śmigamy. No i dostajemy motocykl, który naprawdę robi absolutne wrażenie i co jest też ważne, motocykl o przebiegu 7600 km polskich na liczniku, ale no tak jak Wam wspomniałem, silnik jest po pełnej rewizji, zostały wymienione tutaj tulejowane cylindry i tak dalej, więc naprawdę też zrobił tutaj Moto Hans fajną robotę, motocykl absolutnie, absolutnie sprawny. Zaraz Wam też to zapalimy, pokażemy jak to hula, ale wrażenia są na pewno, jak już się maszyna rozgrzeje, na nią wsiądziemy. Oczywiście w standardzie quick shifter. I co? Kluczyk, ciurę w dół, zapłon.
Tak, zapraszam Was wszystkich do nas do Żardowa, żeby ten motocykl zobaczyć sobie na żywo, usiąść i tak dalej. Pamiętajcie też, że opcja jest zakupu, zamówienia transportu sobie takiego motocykla całkowicie pod swój dom. Zrobimy to my grzecznościowo jako MotoRW. Z góry zapłacicie tylko za koszt dowozu, całą resztę dopiero na miejscu się pod domem, więc też jest to całkiem spoko opcja. No i co? Zapraszam nas oglądać, jarać się i cieszyć się nowym sezonem. W kontakcie, hej!